Na rzecz gminy. W związku z tym kolejne pytanie, dlaczego nie zostały poczynione działania w roku dwa tysiące osiemnastym, aby ten plan poszerzać, jednocześnie zapewnić dodatkowe wpływy do budżetu, zamiast, jak widzimy, no być może te trzydzieści pięć tysięcy nie dotyczy tylko tych działek, zapewne nie. Niemniej jest to znaczny wydatek, dużo większy niż ten, który miał być wydatkowany w mojej ocenie na zakończenie prac nad planami zagospodarowania dla Klukowa i Klukówka. Dziękuję.
Oczywiście, że wydatek tych trzydziestu pięciu tysięcy związany z decyzjami warunków, wydawanych warunków zagospodarowania przestrzennego dotyczy całej gminy. Mamy bardzo dużo działek na granicy Świeszewa, Świeszewka, Świerkowa, Ostrzeniewa, Chmielewa. Także to, to dotyczy całej gminy. To nie jest tutaj, że nam, nam akurat Klukówek nabija ten teren. Przypomnę, że na wniosek, między innymi też i pana, pana Piotra, który kiedyś się zwracał, tamta część drogi została nieruszona. Jako planu zagospodarowania, zagospodarowania przestrzennego, teraz mówię pod, pod kątem tych działalności, które chcę tam prowadzić, tak żeby mu nie blokować tamtych rzeczy. Co do planu Klukowa, konserwatorów, w połowie lipca odbędą się pogłębione konsultacje zgodnie tam z wymogiem naszego pozyskanego grantu i tak jak rozmawialiśmy na ostatniej sesji, w miesiącu wrześniu przedkładamy Radzie do uchwalenia plan miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Klukowa. Natomiast co do, co do działek w tym Klukówku, czyli ta końcówka, końcówka drogi, która, która była wyłączona ze względu tam, bo nie, nie pamiętam już dokładnie, choć już kawałek czasu była, jest nieobecna dzisiaj pani, pani Bożena, która się sprawą zajmuje, i odlesienia, to w uchwale, tak żeby nie opóźniać przedłużenia planu, to w uchwale te działki zostały wyłączone z opracowania planu. O ile chodzi o procedurę odlesienia, to myślę, że ona jest już załatwiona. O tyle w przypadku, bo tam trochę chyba też było odlesienie. Nie jestem w stanie w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie, bez sięgnięcia po jakieś materiały od, od, od pracownika. Ale mówię, to, żeby dalej to procedować, to trzeba będzie no, po prostu no, przystąpieniem do planu, bo inaczej tego nie da rady. Te działki zostały wyłączone. Już na bazie tamtej uchwały, na bazie tamtej uchwały one nie mogą być procedowane. To na pewno.
Rozumiem, rozumiem, panie wójcie, bo takie ustalenia były, żeby wyłączyć to, aby w możliwie krótkim czasie uchwalić ten plan.
Dokładnie. Uchwalić.
Późno to późno, ale uda z tego roku. Za chwilę będzie dwa lata po terminie. Jednocześnie z pana strony było zapewnienie, że po, po, po jakby uzyskaniu decyzji o odlesieniu prace zostaną uzupełnione, bo w tej chwili mamy jakby trochę dziurawy ten plan Krukówkę. Nie wiem, o której drodze pan mówi i jakby kwestię pana Piotra.
Tak, na, na, na końcu wsi, bo tam w kawałku drogi, który został wyłączony z planu.
Tak, właśnie, został wyłączony z planu dlatego, że przez pięć lat, mimo że droga przebiegała, została jakby poszerzona, przez pięć lat nie została procedura odlesiania nawet uruchomiona, tak? Wyszło to przy okazji prac nad planem. Także ja tylko, tak jak mówię, i do pana wójta apeluję, i do państwa radnych, żebyśmy tematu nie, nie zostawili, żebyśmy pracę doprowadzili do końca i dalej idąc, zgodnie z pana wójta właśnie sugestią, poszerzali ten obszar. Nawiążę jeszcze raz do tego terenu dwudziestu czterech hektarów w kierunku Wyżyk, ponieważ on nie jest objęty planem. Tak? W mojej ocenie jest to jakby strata dla budżetu gminy, spowodowana brakiem wpływu tych pięciu procent ze sprzedaży działek. Dziękuję.
Znaczy tam procent ze sprzedaży działek to chyba może być nawet do trzydziestu procent wartości maksymalnie ustalony, bo tam akurat w tym planie u nas było ustalone chyba pięć procent. Natomiast też różne są podejścia tych, którzy, że tak powiem, no, robią, robią podziały działek i, i w tych planach zagospodarowania. Niektórzy tak, mieliśmy tylko do tej pory przypadek w historii gminy, że tylko jeden z właścicieli, który w ramach planu sprzedawał działki. Wszyscy czekają pięć lat, po pięciu latach sprzedają i żadnej opłaty dla gminy z tego tytułu nie ma. Także tutaj no, trudno przewidzieć, czy ten wpływ byłby, czy nie. Natomiast jak najbardziej, znaczy no, celowym i niecelowym jest tworzenie miejscowych planów. Raz, że te plany są no, dosyć kosztowne, z drugiej strony dla gminy one są naprawdę bardzo wygodne, bo przychodzi klient, albo można, albo nie można. Innego rozwiązania nie ma. Dla gminy jest wygodne, bo pracownik tylko robi wydruk wypisu, wyrys z planu, opłatę gmina pobiera, a tutaj faktycznie musimy my wydatkować na decyzję o, na sporządzenie decyzji o warunkach zagospodarowania. Z tego punktu widzenia na pewno jest to korzystne, bo te plany w jakimś stopniu się zwracają właśnie w formie wydawanych wypisów i wyrysów. Ja już mniej patrzę na to, że ktoś będzie sprzedawał i te pięć procent wartości do nas płaci, bo te pięć procent jeszcze musimy wyliczyć yy, operaty szacunkowe do tego, do tego wzrostu. Tak, Panie Janiu? W przypadku tutaj, w przypadku tych wycen były, tak, tak, tak. Także tutaj to jeszcze trzeba, trzeba wy, uwiarygodnić tą, tą wycenę, że akurat ta wartość nieruchomości wzrosła.
Natomiast my te działki, które są, te, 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 te kawałki z tymi drogami i odlesieniami, które zostały wyłączone z tamtego planu, to jak najbardziej my przystępując do tych dwudziestu czterech hektarów w obrysie te dwie działki uwzględnić i wtedy ten plan, jak, bo w tej chwili też dziury tak naprawdę nie ma, bo to nie są działki, które są w środku planu, one są na obrzeżu i tak jak było w Klukowie, też były te miejscowe plany pojedyncze i w tej chwili po scaleniu tego planu będzie to już jednolity cały plan. Także tutaj ja tą możliwość widzę, żeby te działki po prostu włączyć, jeżeli będzie wola Rady i, i kolejne plany, kolejne plany przygotowywać, że te działki po prostu do kolejnego planu dołączę. One zostały wyłączone i co do, co do, że tak powiem, procedowania, czyli wysyłania, powiadamiania, uzgadniania, to tu procedura nie trwa. Natomiast została dokończona sprawa tego odlesiania.
Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Czy Państwo radni mają pytania, to bardzo proszę. Pan radny Kutner, bardzo proszę.
To tylko, tylko może nie jest to bezpośrednio związane z budżetem, ale jednak, tak jak pan sołtys zwrócił uwagę, opóźnienie o dwa lata, tak, bo też było wielokrotnie na wolnych wnioskach, czy na posiedzeniu Rady Gminy pytaliśmy, czy, czy radni pytali o, o termin uchwalenia tego planu, to zawsze był kolejny kwartał, kolejny kwartał. Rzeczywiście to jest dosyć niepokojące, że to tyle czasu trwa. Jak ma do tego harmonogramu jeszcze raz trwają, ale dwa lata opóźnienia, no to jest chyba drugie tyle, co uchwalenie tego planu powinno trwać, tak? Nie? A, nie.
Ty, trochę za mało to.
Znaczy powiem tak, plan Klukowa mógł być uchwalony w tym roku, tak jak mówiłem gdzieś tam na początku, na, na, na miesiącu kwietniu. Natomiast w związku z tym, że się okazało, że możemy pozyskać grant i w ramach tego grantu wycofać sobie niejako z tych planów kwotę szesnaście tysięcy sześćset złotych, to stwierdziłem, że warto sięgać po ten grant.
Granat chyba. Mi się zgadza.
E, Między innymi kserokopiarka została zakupiona do urzędu w postaci sprzętu. To jest na tak zwane pogłębione konsultacje. Pogłębione konsultacje mamy mieć teraz w połowie lipca, także w tym roku no, działanie opóźnienia tego było działaniem zamierzonym. No.
Grant grantem, ale to już w momencie uzyskania grantu opóźnienie wynosiło półtora roku, tak? Jak łatwo policzyć.
Więc to trudno powiedzieć, nie pamiętam, kiedy była dokładnie uchwała podejmowana.
szesnastego września szesnastego roku.
Uchwała o przystąpieniu do planu.
Tak.
No więc no nie mówimy, że opóźnienie jest y, dwa lata.
Tylko ponad dwa lata trwa procedura uchwalania tego planu.
To już prawie trzy.
Panie wójcie, przepraszam bardzo, mam przed sobą harmonogram, który mniemam jest załącznikiem do umowy z firmą Mabrys, tak jak tutaj mam informację. Jest podzielony na etapy, zgodnie z tym, co jest napisane w sprawozdaniu budżetowym. Dla Klukowa mamy zamknięty etap czwarty. Rozumiem, że trzydziestego pierwszego grudnia osiemnastego roku zamknęliśmy etap czwarty, czyli w grudniu osiemnastego roku byliśmy niejako terminowo w kwietniu siedemnastego roku. Także już wtedy wiedzieliśmy, że jest opóźnienie. Czekanie celowe moim zdaniem jest niepoważne i budzi oczywiste, oczywisty niepokój zarówno mój, jak i mieszkańców, którzy mieli obiecane, że plan dla Klukowa będzie uchwalany równocześnie z planem dla Klukówka. Plan Klukówka mamy, nie mamy nadal planu Klukowa, który, jak wiemy, też ma zapobiec, zapobiec powstaniu ewentualnych inwestycji niechcianych dla mieszkańców. W związku z tym nalegamy na zamknięcie tego tematu. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Myślę, że ten temat zakończymy. Czy są jeszcze inne? Bardzo proszę.
Chodzi mi o dział dziewięć dwa sześć, kultura fizyczna. Tu mamy tylko osiemnaście tysięcy siedemset czterdzieści jeden na wynagrodzenie trenera. I w, na tle innych gmin wypadamy blado, bo inne gminy mają około stu tysięcy gdzieś tak przeznaczonych. I u nas, z tego co wiem, to nie tylko jest, chłopcy są na przykład, nie tylko grają chłopcy czy dziewczynki w piłkę, ale też mamy na przykład biegaczy, skok w dal, rzut piłką palantową i też by pasowało tych dzieci jakoś wesprzeć, czy im załatwić trenera, czy jakieś miejsce do trenowania, stroje jakieś, żeby gdzieś pojechali i mieli chociaż takie same, a nie każdy z innej parafii.
Mamy kort, na którym mech można już kosiarką kosić niedługo. A zajęć nie pamiętam od piętnastu lat. Daj odpowiedź.
Czy pan wójt chciałby odpowiedzieć?
Nie, mówimy o sprawozdaniu z wykonania budżetu. W roku ubiegłym było to pokrywane wynagrodzenie, wynagrodzenie trenera, który trenuje no, tą, tą sekcję czy grupę całą no, piłki nożnej. Plus do tego mówię, to nie jest, to jest, że to, to nie jest też jedyny wydatek, bo na wyjazdy też udostępniany jest, nie na wszystkie oczywiście, to na te wyjazdy, które są dalsze, udostępniany jest autobus szkolny, plus do tego jeszcze w ramach Gminnej Komisji Środków Korkowych też były jakieś zakupy czynione.
Wszystkiego jest.
Także tutaj to nie jest jedyna kwota, no jest jaka jest.
Będziemy rozmawiali o nowym budżecie, możemy tego, możemy rozmawiać. No, no tak, w tym, w tym roku jeszcze mamy fundusze sołeckie, no ale to tutaj poszczególne miejscowości się przytuliły, jest budżet, że tak powiem, budżet w budżecie i tutaj to ja bym akurat z funduszem sołeckim to no, nie łączył tutaj tych działań, to dwie sołectwa, które chciałbym, mówimy tutaj o stricte naszym, że tak powiem, budżecie będącym w gestii urzędu, zresztą cały budżet jest w gestii, natomiast tam było konkretnie przeznaczane przez sołectwo na bieżący rok.
No, fundusz sołecki to jest zupełnie inny fundusz. Ja też. Jest temat, gdzie czasami dżentelmeni. Jeśli chodzi o zgodę
Ale do projektu budżetu zostało zgłoszone zapotrzebowanie na opłaty trenera, bo innych dziedzin sportu nie ma.
Nie, no,
Ale
Pani Aniu, do
Pani Aniu,
sportu nie było.
mikrofonu, proszę.
Jak to zgłosić, to wtedy będzie.
Słuchajcie Państwo, jest termin składania wniosków do budżetu. Jeśli chodzi o trenera, był złożony wniosek, kalkulacja, ile to ma być godzin, dzieci, tryb zajęć i to zostało uwzględnione w projekcie budżetu. Innych wniosków odnośnie dodatkowych zajęć sportowych nie było mowy. Szkoły wiem, że prowadzą S K S-y, a czy istnieje konieczność, nie wiem, jest jakaś czy silna grupa biegaczy, siatkarzy, czy wymagają dodatkowych zajęć, tego nie wiem, ale jest projekt budżetu, będzie projekt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty i jeśli jest taka ekipa, jest takie zapotrzebowanie, jest opiekun, ktoś, kto prowadzi, wystąpi w imieniu tych dzieci, to proszę złożyć wniosek do budżetu o organizację dodatkowych zajęć.
Ale się słyszę, się nie Ale ja mam mikrofon.
Dobrze, pan radny Ruciński, proszę bardzo.
Czyli mam pytanie, to znaczy, że pani dyrektor nie występowała z wnioskiem, tak? Nie ma potrzeby.
O, i to teraz.
No pani prezes, tak, ale no na, tak, jeżeli chodzi o szkołę, jeżeli chodzi o
Nie chodziło